Chwała Tobie, Chryste. Niech Bóg zmaże grzechy nasze. Kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, oto rozpoczynamy ten szczególny czas Wielkiego Tygodnia, bo przecież jutro, kolejny raz w Niedzielę Palmową, jak każdego roku, usłyszymy Ewangelię, która będzie nam opisywać zdradę, pojmanie Jezusa, Jego drogę krzyża i śmierć. I znów na nowo uklękniemy po słowach Eloi lama sabachthani i wyzionął ducha. Znamy dobrze tę Ewangelię. Dlaczego musimy ją powtarzać? Aby móc codziennie jeszcze głębiej zrozumieć, czym była ta miłość i jest. Bóg oddał swego Syna, aby umarł za mnie, za ciebie, abyś dzisiaj nie popadł w rozpacz, abyś na nowo podniósł głowę, abyś na nowo odzyskał nadzieję. Bracia i siostry, jakże dzisiaj szczególnie więc chcemy mówić również święty Szarbelu tutaj we Florencji Łużyckiej, prowadź nas dalej. Prowadź nas, Maryjo, w tę pierwszą sobotę miesiąca. U początku tego nowego miesiąca mówimy: Matko dobrego początku, by ten miesiąc też był dobry i piękny, żebym nie odszedł, żebym nie zdradził, żebym nie zwątpił. Bracia i siostry, jakże dzisiaj więc szczególnie, kiedy na nowo uświadamiamy sobie, że Bóg potrzebuje, byśmy oddali Mu serce i wszystko już będzie dobre i piękne. Sługa Boży, ojciec Rudolf Warzecha, który był moim ojcem duchownym w niższym seminarium duchownym w Wadowicach, kiedy się uczyłem. Dziś oczekujemy jego wyniesienia na ołtarze. Ojciec Rudolf mówił czasem bardzo cicho, nieraz niezrozumiale, czasem nie chciano go pojąć, ale mówił piękne słowa, jak również i ta, że jaka jest twoja modlitwa, taka jest więź z Jezusem. Jaka jest z Nim rozmowa, taka jest miłość.
Im więcej z Nim rozmawiasz, tym więcej tej miłości, im więcej przylgnięcia. Więc po to ta Ewangelia znowu opisująca Jego mękę, odrzucenie, śmierć, byś na nowo zrozumiał, że tylko w Nim możesz odzyskać prawdziwą nadzieję, że w Nim możesz pokonać wszelki ból. Kochani bracia i siostry, jakże to ważne, by zrozumieć, kiedy dzisiaj patrzymy na kartę Ewangelii i oto ten opis. Wydano już na niego wyrok. To nie tylko było wydanie tego wyroku, żeby go pojmać, ale wydano wyrok, żeby go zabić. Jest ktoś, kto wydał na ciebie wyrok, aby cię zabić. Na mnie i na ciebie. Wiesz, kto to jest? To szatan. Chce, abyś przestał żyć, abyś zwątpił, abyś na nowo poszukał pustki na twojej pustyni życia. Bracia i siostry, Pan Jezus wiedział o tym. Wszyscy szli w stronę Jerozolimy na to święto oczyszczenia. Ale wiedział, że prawdziwie oczyszczeniem On będzie. Dla mnie i dla ciebie. I arcykapłani uczeni w piśmie czekali na Niego. Może nawet chcieli wyznaczyć nagrodę. Być może nie opisane jest to na kartach Ewangelii. Kto nam powie, gdzie jest, donieście. Iluż jest takich donosicieli na wielu kapłanów. Czasem donosy, które niesprawdzone, sprawiły, że wielu kapłanów zostało zniszczonych, sponiewieranych, zdeptanych, bo się umówili, zmówili się donosiciele, bo stworzyli siatkę mafijną, bo umieli sobie dobrze opowiedzieć, jak trzeba oskarżyć, aby było prawdziwe, jak trzeba nam mówić, jak trzeba interpretować. I znaleźli swoich arcykapłanów, którzy ich uwierzyli.
Iluż takich skazano na śmierć. Szatan pragnie twojej śmierci. Pan Jezus dziś w Ewangelii czytamy, udał się do tej miejscowości Efraim, obok pustyni. On udał się na peryferię, jeszcze na peryferię, aby odszukać ciebie, zagubionego, zrozpaczonego, który może wątpisz, bo znowu upadłeś w grzech, bo znowu mówisz, nie poradzę sobie, ile ja mogę wytrwać w tej łasce, bo znowu mówisz sobie, że dla ciebie nie będzie świąt, bo jesteś zmęczony. Nie będziesz, jak jeden z kapłanów dziś do mnie mówi, jakiś taki jestem zmęczony. Zatrzymałem się dziś w drodze z Milicza, w drodze u jednego z kapłanów na chwilę. I może to głos niejednego z księży, to nie tylko jego. Mówi, wiesz, jakiś jestem zmęczony, nie mam ochoty na te przeżywania świąt, tego triduum. Pytam dlaczego? Bo te wszystkie rzeczy, ta hierarchia i to wszystko, i to wszystko, co słyszymy o Kościele, i to wszystko, co jest już, co się dzieje. Ileż jest fałszu i zakłamania. I wtedy mówię, ale wiesz, On jest, ja jestem, Chrystus, wiesz, przyjacielu mój, to dla Niego chcę przeżyć jak najpiękniej te dni. Wiem, że jest słaby człowiek. Wiem, że mam momenty zwątpień, momenty wzlotu i upadku. Ale najpiękniejsze, wiesz, twoje momenty, wiesz, które są w życiu, gdy powstajesz. Gdy na nowo dostrzegasz Jezusa, który jeszcze nie poszedł do Jerozolimy. Szuka ciebie w twoim domu, w twoim mieszkaniu. I mówi, gdyby nawet wszyscy cię odrzucili, ja jestem przy tobie. Gdybyś nawet poczuł taką rozpacz i taką pustkę, jakąś niechęć, zwątpienie i odrzucenie, ja jestem, mówi Jezus. Tylko Ty bądź dla mnie. Nie patrz więc na te struktury. Nie patrz więc na struktury Kościoła. Nie patrz, jak są ubrani, co mają, co jedzą, z kim się skumali. Ale patrz na Jezusa, byś mógł przeżyć te święta, te dni święte. Bracia i siostry, tak, otwórz swe serce.
W tym tęsknocie za bliskimi, za tymi, których kochasz. Matka Najświętsza w tę pierwszą sobotę miesiąca jeszcze bardziej, jeszcze usilniej chce powiedzieć: pomogę ci, byś na nowo ożył, byś na nowo odzyskał to, co gdzieś utraciłeś, bo cię tak bardzo pochłonął ten świat, bo nie masz na nic czasu, bo jesteś cały czas w pędzie. Już nie zauważasz, co się dzieje wokół. Nawet nie wiem, czy miałeś czas, żeby kupić palmę, żeby ją zrobić. A może będziesz jutro szybko biegał, to nie o palmę chodzi. Będzie jutro wielu takich palmowców, którzy idą do świątyni z palemką, z koszyczkiem. Tak, bo są tacy chrześcijanie od grobu i od żłobu, ale są tacy chrześcijanie również od palemki, chrześcijanie od koszyczka, by poświęcić to, co będę jadł. Nie po to, by oczyścić me serce dla niektórych, ale żeby mi tego jedzenia nie brakło. Tego tutaj i teraz. Nie martw się o to, żebyś ty mógł przyjąć ten prawdziwy pokarm Jezusa. Bracia i siostry, tak nieraz jest, że człowiek z tęsknoty szaleje. I może jest to pewnie szaleństwo, jakaś choroba. To, co czytaliśmy na łamach może i prasy, czy w różnych innych środkach przekazu. Widzieliśmy, mówiono w mediach społecznościowych, wyczytane o mężczyźnie w jednym z miast polskich, który zszokował. To był wielki szok dla policji, która weszła do niego do domu, bo zobaczyli w domu mężczyznę, który nie wychodził często. Był w domu. Zastanawiali się dlaczego. W łóżku leżała jego martwa matka.
Okazało się, że gdy 12 lat temu zmarła, mająca ponad 80 lat, po pogrzebie tak bardzo był z nią związany. Po kryjomu poszedł, wykopał na nowo grób, ten sam grób. Wziął ciało z trumny i zabrał na nowo do domu. Szaleństwo. Cóż to za pomysł? Ale on ją mył, zastosował środki balsamiczne, troszczył się o to ciało przez 12 lat i mówił do niej. Tak chciał, żeby jeszcze była. Oszalał z miłości do matki, bo mu go jej brakowało, bo nie wyobrażał sobie życia bez niej, bo zawsze się o nią troszczył, a ona o niego. Zszokowany cały świat. Cóż może się stać w człowieku, gdy z tęsknoty umiera? I oto dzisiaj właśnie Matka Najświętsza chce powiedzieć: ja też chcę na nowo, byś ożył, by ten czas Świętego Tygodnia był dla ciebie otwarciem się na nowo, byś zatęsknił za Jezusem, byś zatęsknił za tamtą pierwszą miłością, kiedy to poznałeś Go, kiedy to odkryłeś Go, odkryłaś w swoim życiu. Tak, bracia i siostry, kiedy dzisiaj uświadamiamy sobie wciąż na nowo, że przecież ten czas Wielkiego Tygodnia i świąt, które przed nami, to czas symboliki, symbol wspomnienia, ale musi to być czas tęsknoty, by móc tak cierpieć, jak ona, Maryja, z bólu, bo wydano mojego Pana i Zbawiciela. By móc cierpieć jak ona, bo wszyscy uciekli, schowali się, nie byli na tyle mocni. Gdy wszyscy zdradzili, oni się ukryli. Iluż jest takich nas?
Byś za tobą zatęsknił, by stać się jak Jan. Ten Jan, którego wzięła mocno i trzymała przy sobie Maryja i mówiła: ty pozostań, nie zostawiaj mnie, nie możesz mnie zostawić. Chociaż ty pozostań z tej dwunastki, więcej z tych 11. Janie, zostań. Może i on chciał i myślał, na jakimś etapie trzeba by się zabierać, bo już się robi gorąco, coraz bliżej Golgota, ale ona go trzymała. I chcę dziś prosić, Maryjo, przytrzymaj tak nas w domach naszych, naszych bliskich, ojców, matki, rodzeństwo, sąsiadów, którzy gdzieś próbują uciec daleko od Kościoła. Jak młody człowiek, którego spotykam w tych dniach i mówi do mnie: dokonałem apostazji. Ja już nie jestem katolikiem. Jestem młody, ale nie wierzę. Ja jestem poganinem, nowym. Chociaż nie wiem, czy poganinem, bo wierzę w Boga Słońce. Gdzie ty tam wierzysz w Boga Słońce? Zacząłem mu mówić. Wiesz, Maryja mówi do ciebie przeze mnie, że ona jest tym słońcem, że ona może przemienić, oświecić twój umysł i twoje serce i zrzuć ten medalion z jakimś słońcem na szyi. Załóż medalik jej, zobaczysz jasność i nie będziesz już patrzył na słońce, które raz jest, raz go nie ma, ale będziesz patrzył w tę jasność, która płynie z Jezusa, który, gdy to wszystko się dokonało, stanął i powiedział: pokój wam, pokój tobie. Pan Jezus jeszcze nie doszedł do Jerozolimy, chociaż mógł być. Choć może mógł się przebrać, może mógł się zamaskować lepiej, żeby nie być rozpoznawalnym. Iluż jest takich zamaskowanych, którzy przyjęli maski na twarze, nie chcą być rozpoznawalni w internecie, mają wiele imion.
w mediach społecznościowych. A wiecie po co? Żeby tylko uderzyć, atakować. A często za tymi imionami również z bólem trzeba stwierdzić, czują się, kryją się również osoby duchowne. Ale przecież przed Bogiem się nie ukryjesz. I twoja złość, i wylew twojej zawiści i zazdrości, nienawiści. Bóg widzi, nic się nie ukryje. I oto Pan Jezus poszedł właśnie jeszcze na peryferię Jerozolimy, a tam już go szukano. Tam już go chciano pojmać. I pewnie obok niego szli ci, którzy chcieli zobaczyć ten spektakl. Chcieli i pewnie szli już ci opłaceni, szli w stronę Jerozolimy. Ale tak, bracie i siostro, i pewnie obok ciebie, może mieszka z tobą, może obok ciebie, może spotkałeś to nieprzyjaciel twój, który cię zdradził, który odszedł, który patrzy na ciebie, a już został opłacony przez monetę, przez zysk tego świata. Może dobrą opinię, zachowawczość, poprawność, może by ukryć się, nie powiedzieć prawdy, bo się boi, że mu ktoś pogrzebu nie zrobi. Bracia i siostry, a może za karierę, za pieniądze? Ale Bóg to wszystko wie. I dzisiaj więc, gdy rozpoczynamy te święte dni, gdy będziemy wołać Hosanna Królowi Dawidowemu, zapytaj siebie. Ja pytam siebie i ty zapytaj, po której stronie, gdybyś był w Jerozolimie, stałbyś? Czy wołałbyś ukrzyżuj, czy też byś milczał? Milczenie jest też zdradą. Musisz umieć bronić to, co święte. Musisz obronić godność drugiego człowieka, swoją. Musisz bronić do końca. No bo któż jest bez grzechu? Niech rzuci pierwszy kamień. Amen.